Buenos dias Polska, saluto cały świat. Jesteśmy w Kartagenie. Krótko i na temat. Zaczynamy. Go! I jadę sobie po czerwonym dywanie. Chyba czekali na mnie, co? Po to, aby dojechać do napisu Kartagena. Oczywiście. Moją uwagę zwrócił chodnik, słuchajcie. Chodnik wyłożony na całej długości tej handlowej. O... Czy to jest granit? Specjaliści mi powiedzą, ale to, to nie jest beton <laughs> zwykły. Czy, czy granit zwykły. To jest coś innego. No i tak ładnie się ciągnie. Trochę tu jest wąsko, dlatego siadam sobie, bo zobaczcie, to się aż tam ciągnie, tam daleko, także no jest, jest cały pasaż typowo handlowy, nie? Komercja. No i jestem już w porcie, promenada tradycyjnie. Ale fajna jest plansza, plansza, <laughs> która informuje o największych atrakcjach tego miasta, czyli Kartageny, przypominam. Na pierwszym miejscu oczywiście Teatr Rzymski. O, tu jest plansza, generalnie to opowiada o tamtej strefie, nie? Także mamy Teatr Rzymski, mural Carlosa trzeciego, Eee, bastion, Muzeum Narodowe i amfiteatr. To jest ten drugi rzymski. Jeden jest z tej strony, o, a drugi jest z tej strony. Też godne uwagi. Jak będziecie tu, to jest sąsiedztwo, także to jest wszystko w zasięgu dziesięciu minut. Ale generalnie miasteczko jest do rozpracowania w jeden dzień, jest przyjemne, tak jak powiedziałem. Jesteście na szlaku, zjedźcie, dobrą miejscówkę sobie znajdźcie. No i pozwiedzać można. Jak zwykle towarzystwo gór, górek, górek. Typowy krajobraz. Fajnie. No i palmy oczywiście. <laughs> Port z tej strony i morze otwarte. To już takie większe stateczki potrafią być. No i większy port jest, nie? Fajna panorama. To jest tak zwane wzgórze parkowe. Tam jest jeszcze kompleks. No i taki fajny widok. Jeżeli Kartagena, to od razu, słuchajcie, miejsce do parkowania, nie? Hmm, miejscówek różnych jest tutaj opisanych e, multum. Natomiast byłbym ostrożny. To jest moja sugestia, moje zdanie. Ja zaparkowałem trochę dalej rowerem. Zajęło mi to tu dotarcie w dziesięć minut, więc nie jest źle. Ten nagrywa sobie z muzyką, <laughs> więc jest wesoło, ale stanąłem przy stadionie. Stadion jest mniej więcej tamten kierunek. Taki mały, to nie jest stadion, jakaś arena mega, ale mm, fajny teren już jest e, bardzo dobrze monitorowany, można by powiedzieć. W związku z tym ja tam się akurat zatrzymałem. Natomiast wiem, że są miejscówki przy porcie, przy uniwersytecie na przykład, ale jadąc przy uniwersytecie tam miejscówkę zaparkowałem. <laughs> Oczywiście hmm, czerwone nosy, no określam te, te osoby, czyli pobierają dwa czy trzy euro za tak zwane pilnowanie. No to, są, to jest ten stały akcent w dużych miastach Hiszpanii. To jest na własne ryzyko. E, notabene dodam wam, że wiecie, jak Hiszpanie nazywają te osoby? Tych pseudoparkingowych? Hmm. Gorillas. Naprawdę. No taka właśnie historia. Piękny widok. Wzniesienie Kartageny tu, dawna forteca. Z drugiej strony też park wojenny i kompleks parkowy. Nic, tylko przyjeżdżać. Jak macie po drodze, zawitać można. Ja jestem, jest ciepło dzisiaj, jest super. Przygotowałem się, bo słońce dzisiaj pięknie świeci. Fajna koncepcja architektoniczna przy nowożytnym kompleksie areny, sceny sąsiaduje rzymski.
Taka skromniejsza. Jeszcze jest druga po drugiej stronie. Bardziej kameralna scena, bo tak to wygląda. Na przykład byłem w kompleksie w Orange, to jest we Francji. To jest przynajmniej dziesięć razy większa, a może i dwadzieścia, naprawdę. Polecam też. Topografia tutaj jest o, rozpisana i to jest właśnie Teatr Romano. To jest tu park i wzgórza Castillo de la Atalaya. Można tam też wejść sobie, się wdrapać, nie jest skomplikowane. Można dojechać na velo sobie i jest spoko, bo jest dróżka prowadzi. Całe menu jest na ścianie. Taka zwykła, zwykłe takie resto, wiecie, w stylu baru mlecznego chyba w Polsce bym to porównał. Jeden człowiek obsługuje. Tak wygląda ulica. A ja, jeżeli przeżyję, będzie ok, zamówiłem to. I zobaczymy, jak będzie. Było podane, <laughs> tak wygląda to wszystko i dodatkowe dwa sosy. Okej, jemy. Kurde.